Słuchajcie, jak kupujecie turbinę wiatrową, no to wiadomo, zależy nam na wydajności. Teraz Wam pokażę, jak szybko sprawdzić, czy turbina nie jest oszukana. Wiecie, o co chodzi? Należy zmierzyć rezystancję uzwojenia w turbinie naszego, że tak powiem, stojana. Im mniejsza, tym lepiej. Czyli na przykład najlepiej jak byłoby 1 ohm, 2 ohmy, coś takiego. Zobaczcie, ja mam bardzo słaby omomierz, nawet jak zewrzę go tako kablami, no to maksymalnie 0,5 ohma pokazuje, ponieważ to jest sprzęt, więc musimy te pół ohma sobie jakby, no 0,4 ohma jakby odjąć. Także robię pomiar. Z tych trzech kabli byle jakie, możecie wszystkie sprawdzić między sobą, ale no każdy musi mieć taką samą, jak to się mówi, rezystancję. Czyli podpinamy i zobaczymy, ile wyjdzie. 2,4, 2,3. Poczekamy, czy jeszcze. O, 2,2. I 0,4 odjąć, czyli 1,8 ohma. Biorę jeszcze jedną parę, ten kabelek. Ale już słuchajcie, wam powiem, że ta turbinka jest nie wiem, czy tam dotknąłem. Ciężko tutaj złapać mi. O Jezu. Bardzo ciężko, wiecie, nie ma jak przytrzymać. Jednej ręki brakuje. Co najmniej. Dobra. Słuchajcie, ja wiem, bo już mierzyłem, że wszystkie, czy sprawdzam tą parę, czy tą parę, każda ma właśnie w okolicach tego, co widzieliśmy. Także turbina jest nieoszukana, uzwojenie jest długie, znaczy grube i dzięki temu mamy mały opór, a ta turbina, którą widzicie tutaj, słuchajcie, no to jest taki fajki, kłócę się właśnie z AliExpressem, ze sprzedawcą, o z tą moją turbinką, ponieważ, słuchajcie, jej uzwojenie właśnie tych takich 9000 W było w aukcji, to jest taka dla was przestroga, to był, słuchajcie, 66-67 ohmów, a tutaj mamy, zobaczcie, 1,8 ohma. Teraz rozumiecie, jakie tam, co i do czego zmierzam. Zaraz wam powiem, jak się liczy maksymalnie wydajność. Prawo Ohma, panowie i panie. Nawet jak w szkołach podstawowych chyba już to było, czy no już średnio to na bank. Mierzy się to w taki sposób, słuchajcie. Prawo Ohma to jest korelacja prądu, napięcia i rezystancji. I tak, wzór na prąd to coś takiego jest, słuchajcie. To jest prąd to się równa napięcie podzielone na rezystancję. I teraz zaraz zobaczmy tak. Otwieram kalkulator. Otwieram kalkulator i tak. Na przykład 24 V, tak? Impedancję mamy z 1,8 chyba ohma wychodziło, tak? Czyli 24 V Podzielić na 1,8 to 13,3 ampera z jednej fazy. Wychodzi mniej więcej, tak? 24 podzielić na 1,8 to prąd maksymalnie przez to uzwojenie przy tym napięciu i przy tym naszym oporze maksymalny prąd to jest 13,33 ampera. Razy, słuchajcie, trzy fazy, bo tak to się liczy, bo mamy trzyfazówkę. No to maksymalny prąd 40 amperów razy znów 24 V. No to 200, maksymalnie 960 W powiedzmy można przy tym napięciu uzyskać. Oczywiście sprawdzę, ile da się, bo zrobimy testy na 300 obrotach, ale też na 500 i 800 obrotach na minutę. Może nawet do 1000 dojdziemy, zobaczymy. No i będzie dograny też, ile naprawdę watów wypluwa taka turbinka, ale ja już widzę, że będzie, słuchajcie, właśnie po tym prostym sprawdzeniu dobrze. Maksymalnie do 900 z hakiem watów, zobaczcie. I ja myślę, że przy bardzo dużych obrotach jest minimalna szansa, że do tego wyniku się zbliżymy, a jeżeli nie, no to na pewno to nie będzie jak w przypadku tej turbiny na dachu, którą widzieliście. 30 W max, 40. A tutaj już mamy, słuchajcie, ja już po samym uzwojeniu widzę, że ta turbina będzie dobrze. Także tak się, słuchajcie, sprawdza. Dostajecie paczkę, sprawdzacie tym łatwym przyrządem, omomierzem sobie rezystancję i już wiecie, wiadomo, to jeszcze wykonanie, magnesy, te sprawy, to wszystko się zgadza, ale podstawą jest to uzwojenie, bo jeżeli to uzwojenie będzie miało duży opór jak tamta, 60-70 ohmów, no to sprawa może nawet co by tam nie zrobić, jakie magnesy więcej przez tamte uzwojenie, do których są te kable de facto przecież przyklejone, zielone, do uzwojenia w środku, no więcej ci prąd nie popłynie, więc więcej watów nie będziesz z tego miał. Także to na tyle, heja.